Czy jesteś osobą, która czeka na miłość? Albo na miłość ogólnie, tego wymarzonego księcia z bajki, tak? Jakąś nową osobę, która pojawi się w Twoim życiu, albo na jakąś konkretną osobę, której się zakochałeś albo zakochałaś, rozstaliście się może jakiś czas temu, albo poznaliście jakiś czas temu i nie byliście jeszcze razem i czekasz po prostu, aż coś się między Wami wydarzy. Opowiem Ci dlaczego, dzisiaj w tym filmiku opowiem Ci, dlaczego tak naprawdę tracisz czas. Nie dlatego, że ta osoba, na którą czekasz, nie jest warta, ani nie dlatego, że jakby nie zasługujesz na miłość i nigdy nikogo nie poznasz i masz nie czekać. Nie, kompletnie nie w tym kontekście. Nie chodzi o tą osobę, na którą czekasz, nie chodzi o to, że tej miłości nigdy nie znajdziesz i masz nie czekać. Chodzi o sam fakt czekania. Chodzi o takie bierne czekanie, dlaczego to jest strata czasu. No bo tak. W poprzednich filmikach pokazywałam już moje porównanie z balonem na gorące powietrze. Tak? Wyobraź sobie, że ty jesteś w takim balonie. Jak taki balonik działa? Mamy jakieś marzenia, jakiś cel, tak, do którego ten balon chce dolecieć, czyli jakieś nasze marzenia. Tutaj w tym przypadku właśnie jakaś osoba, na którą czekasz, albo miłość ogólnie, tak, że czekasz na miłość, czekasz, aż ktoś nowy się w Twoim życiu pojawi. Czyli mamy tutaj jakiś kierunek, tak, gdzieś tam na górze, tym balonem chcemy dolecieć, ale tutaj mamy też takie ciężarki, tak, to w bajkach często są takie ciężarki pokazane, jakieś woreczki z piaskiem i jak ktoś odlatuje, tak żeby mógł gdzieś tam polecieć, żeby ten balonik był lżejszy, no to te woreczki z piaskiem odcina. No i tutaj też mamy taki sznureczek, narysowałam taką kotwicę, która może być takim elementem, taki sznurek, tak, który ten koszyk, tutaj ten balon trzymał przywiązany do ziemi zupełnie, tak? Nawet nie, że ciężarki, tylko przywiązany do ziemi. Więc to jako metafora, tak? Mamy tutaj jakiś cel, do którego dążysz, czyli do tej swojej miłości. Mamy jakieś ciężarki, jakieś ograniczenia, czyli co to jest? Tak naprawdę to są jakieś twoje przekonania, to są jakieś twoje traumy, jakieś twoje lęki, obawy związane z miłością, przekonania na temat miłości, partnera, tej konkretnej osoby być może, czyli na przykład, że miłość boli, tak? Albo miłość to cierpienie, albo tu na miłość to trzeba poczekać, albo nie wiem, jak kocha, to poczeka, tak, jakieś różne przekonania, albo że wszyscy mężczyźni to są tacy i owacy, albo że mnie to zawsze ktoś porzuca, albo masz może jakieś doświadczenia, gdzie ktoś cię porzucił i na przykład teraz tak naprawdę się boisz tego związku, jesteś takim trochę zawieszeniu, tak? Albo to mogą być właśnie ta kotwica, co symbolizuje jakieś nasze fundamentalne rany, Bo czasami jest tak, że wiecie, pracujemy, uwalniamy jakieś przekonania, uwalniamy jakieś emocje, uwalniamy jakieś schematy, traumy rodowe, różne rzeczy i mamy wrażenie, że nic się nie zmienia. Ale to nie dlatego, że to, co robimy, jest bez sensu, ani dlatego, że to, co robimy, jakby do niczego nie prowadzi. To jest tak, jakbyśmy zrzucali te ciężarki, ale pod spodem jeszcze jest coś głębiej, tak? Jest coś jeszcze, jest jakieś fundamentalne przekonanie, jest jakaś trauma, jest, nie wiem, poczucie własnej wartości, że mimo tego, że uwalniam różne, pracuję z, nie wiem, z przekonaniami czy z jakimiś traumami rodowymi, no to w głębi duszy w ogóle nie czuję, że zasługuję na miłość na przykład, no nie? Więc to nie jest tak, że to, co robicie, to z czym pracujecie, jeżeli pracujecie, że to nie ma żadnego znaczenia i że nie działa, tylko że po prostu jest tego więcej, tak? I trzeba przekopać się po prostu przez kolejne, kolejne warstwy i dostać się do tego, co Was trzyma jeszcze gdzieś, wiecie, dużo, dużo niżej. Więc teraz, dlaczego czekanie jest na kogoś jest bez sensu? Dlaczego czekanie na kogoś jest stratą czasu? Bo tak naprawdę to, że w tym momencie jesteś w tym stanie czekania, czekanie samo w sobie jest pewnym stanem, jest pewną wibracją. Tutaj te fale symbolizują różne frekwencje, różne częstotliwości, tak? Różne wibracje, od najniższych tutaj do najwyższych. Więc w momencie, jeżeli jesteś teraz w tej sytuacji, w jakiejkolwiek jesteś teraz sytuacji, to znaczy, że jesteś na jakiejś częstotliwości, tak? Że nadajesz na jakichś konkretnych falach. Twoje pole, twoja energia nadaje na jakichś konkretnych falach. I w momencie, w którym tym stanem jest czekanie, no to tutaj jest samo czekanie. Jakby czekanie samo w sobie jest stanem. Tak jak siedzę, to po prostu siedzę, tak? Nie chodzę. <laughs> Jak siedzę, no to nigdzie się nie będę przemieszczać. Jak czekam, to tutaj nie ma dynamiki zmiany. Tu jest tylko i wyłącznie czekanie. Dlatego jeżeli ty siedzisz i czekasz, <laughs> może nie siedzisz, może wiecie, robisz coś, tak, ale jesteś w stanie czekania na kogoś i nie pracujesz w ogóle z tym tematem i masz tylko takie nastawienie, że kiedyś samo się coś zmieni, nie zmieni się, bo ty ciągle nadajesz na falach czekania. To tak jakbyście włączyli sobie radio na konkretnej, wiecie, stacji, powiedzmy, że tam są same wiadomości, tylko i wyłącznie wiadomości, tak, bo to jest stacja radiowa, na której nadają tylko i wyłącznie wiadomości, a ty chcesz posłuchać muzyki. No to tak jakbyście włączyli tą stację i czekali, aż na stacji, na której nadają tylko i wyłącznie wiadomości, puszczą jakąś muzykę. No nie puszczą, na tej częstotliwości są tylko wiadomości, tak? Więc to ty musisz podejść do tego radia i zmienić częstotliwość, przekręcić na stację, na której nadaje muzyka, na której puszczają jakąś muzykę. Tak? Więc tutaj jest tak samo. Jeżeli jesteś w takim stanie czekania na kogoś, to jest tak, jakbyście właśnie włączyli częstotliwość, na której jest tylko i wyłącznie czekanie.
Tylko i wyłącznie czekanie, tak. Tu się nic po prostu nie zmieni. I to jest bez sensu, tak? To nie chodzi o to, że na tą osobę masz nie czekać. To nie chodzi o to, że jak ruszysz z tematem, zaczniesz coś robić, zaczniesz pracować nad sobą, to że tą osobę stracisz. Musisz wyjść po prostu z tego czekania, tak? Możesz, i właśnie o co tutaj chodzi, tak? Dlaczego czekanie jest bez sensu? No bo to nic nie zmieni. Tu chodzi o to, żebyście zaczęli pracować z tym powodem, dla którego stoicie w miejscu, powodem, dla którego jeszcze nie jesteś tą osobą, powodem, dla którego ciągle jesteś sama. Bo tu jest jakaś trauma, tak? Tu są jakieś emocje, tu są jakieś przekonania, tu jest coś, co sprawia, że jesteś na tym poziomie. I to z tym musisz popracować. Tak? To nie chodzi o to, że nigdy nikogo nie poznasz. Jak odpuścisz czekanie, w sensie, że odpuszczając czekanie, musisz odpuścić w ogóle cały koncept znalezienia miłości. Czy odpuszczając czekanie, masz odpuścić szansę na bycie z tą daną osobą. Nie, tu chodzi o to, że jeżeli naprawdę chcesz być z tą osobą, to nie czekaj, tylko zacznij pracować z tym, co jeszcze cię trzyma, co blokuje, co sprawia, że nie możecie być razem. Tak? Czy to jest jakaś twoja obawa przed odrzuceniem? Czy boisz się, że o, jak będziemy w końcu razem, to ta osoba dowie się, kim tak naprawdę jestem, dowie się, że jestem bezwartościowa i mnie zostawi i wtedy jeszcze będę bardziej cierpieć, więc w sumie wolę, żebyśmy ciągle czekali, tak? Wolę być w tym takim zastoju. Oczywiście to nie jest prawda, że jesteś bezwartościowa, ale to jest właśnie przekonanie, jakie ty masz na swój temat. Tak? To jest właśnie jeden z tych ciężarków, albo kotwica nawet. To jest jakieś przekonanie na twój temat, które blokuje cię przed ruszeniem tam, gdzie ty chcesz, przed byciem w związku z tą osobą, czy przed byciem w związku w ogóle. Tak? Czyli ty masz jakieś obawy, więc zamiast czekać i patrzeć tylko w górę i marzyć o tym, że o, w końcu będę może kiedyś z tą osobą, o, jak to i tamto się wydarzy, o, jak on się zmieni, albo jak on się rozstanie z tą osobą, albo jak się w końcu przeprowadzi, to będziemy razem. Nie, bo ty ciągle jesteś na tym samym stanie. I nawet jeżeli u tamtej osoby się coś zmieni, nawet jeżeli tamta osoba rzeczywiście się z kimś rozstanie, rzeczywiście się przeprowadzi, rzeczywiście coś tam zrobi ze sobą, a ty nic w tym czasie, to ty dalej będziesz tu. Ta osoba powędruje dalej, tak jakbyśmy mieli dwa baloniki, ta osoba powędruje wyżej, a ty dalej będziesz w tym samym miejscu, bo nie pracowałaś z tym, co cię blokowało, nie pracowałaś z tym, co sprawiało, że nie możecie być bliżej siebie, że nie możecie być razem. Bo to jest tak, jak wy byście byli tutaj na tej częstotliwości, gdzie jest po prostu dystans. Tak? A w momencie, w którym jakby to razem jest gdzieś tam wyżej. Czyli żeby być razem, to my obydwoje musimy pracować nad tym, żeby tam dojść.
I czekanie na to, aż tamta osoba coś zrobi, nawet jeżeli ci się wydaje, że jesteś po prostu święta, czysta, wszystko już przepracowałaś, czy przepracowałeś i już nie masz nic, to wszystko od tej osoby zależy. Za po prostu 1 000 000% zapewniam cię, że tak nie jest. Zawsze jest coś, co sprawia, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Bo gdybyś nie miał żadnych przekonań, żadnych jeszcze ciężarków, <laughs> żadnych kotwic, to byłbyś albo już z tą osobą, albo z kimś innym w szczęśliwym związku. Tak? Bo jest tutaj po prostu coś, co cię trzyma. Dlatego czekanie na to, aż coś się zmieni, nigdy do niczego nie doprowadzi. Po prostu strata czasu. I podkreślam, nie chodzi o to, że masz odpuścić swoje marzenie bycia z kimś. Nie chodzi o to, żeby odpuścić marzenie bycia może z tą konkretną osobą. Nawet jeżeli ta osoba nie będzie pracować nad sobą, chociaż jakby <laughs> to jest po prostu strata czasu, nawet takie patrzenie, tak? Na patrzenie na tą drugą stronę i zastanawianie się, dlaczego, o, czy ta osoba pracuje, jak nie pracuje nad sobą, to ja też nic nie robię, tak? Albo, że o, jak ta osoba nic nie, jakby takie przekonywanie, że ta osoba też ma nad sobą popracować, to też do niczego nie prowadzi, po prostu strata czasu. Najlepsze efekty osiągniesz, jak będziesz skupiać się na tym miejscu, na tym, co ciebie blokuje. Miej to swoje marzenie, jeżeli chcesz, jeżeli zależy ci na tej osobie, miej tą osobę jako, jakby nie tą osobę, ale bycie z tą osobą jako jakiś cel, chociaż raczej bym się skupiła na tym, jak chcesz się czuć, w jakim związku chcesz być, na uczuciach, tak? Na tym, jak chcesz się czuć ze sobą w związku z kimś, a nie konkretnie na danej osobie, no ale to powiedzmy na inny temat, na inny filmik, temat. Ale tak czy inaczej, no skup się po prostu na tym, co sprawia, że jesteś tu, gdzie jesteś. Jeszcze tak a propos czekania teraz mi przyszło, że często ten stan czekania, czy takie przekonanie, że muszę czekać, czy to, że wpadamy właśnie w taki stan, że czekam, to też ma jakieś powody, jakieś podstawy, jakieś przyczyny. Często jest tak, że ktoś może był w szpitalu, byliście wy w szpitalu jako małe dziecko i czekaliście ciągle na mamę albo na tatę. Albo w domu, może mama chodziła do pracy, a wy czekaliście w domu na mamę, no nie? I teraz w związku z jakąś osobą, to odsyłam Was do filmiku o trauma bonding, jak to tak naprawdę działa, dlaczego akurat taką osobę sobie wybieramy, nawet jeżeli to jest ktoś, z kim nie jesteśmy, ale chcielibyśmy być, to to też nam coś pokazuje. Ta osoba swoim zachowaniem, czy ta sytuacja sama w sobie pokazuje nam coś o nas, tak? Czy ja ciągle czekam i tęsknię? To wtedy mam ten temat czekania i tęsknoty do przepracowania, że to są te moje kotwice, to są te moje ciężarki.
Czy to jest obawa przed odrzuceniem i wtedy z tym mogę popracować? Czy obawa przed tym, że ktoś się dowie, że jestem bezwartościowa? To poczucie własnej wartości, tak? Bo to nigdy nie jest tak, że jesteś bezwartościowa, tylko wierzysz, że jesteś i to cię powstrzymuje. To jest takim jakby murem, <laughs> taką blokadą, takim ciężarkiem, kotwicą, które cię trzymają w takim stanie, w jakim jesteś. Więc to wszystko tak naprawdę, zamiast czekać, aż coś się zmieni, zamiast oglądać kolejnego tarota, czy kolejny horoskop, czy nie wiadomo co, z taką nadzieją, że kiedy w końcu coś się samo zmieni, nie zmieni się, dopóki ty się nie zmienisz, dopóki ty nie popracujesz. I to nie chodzi w tym zmienianiu się, nie chodzi o to, że masz stać się kimś, kim nie jesteś, nową osobą i wymuszać coś. To chodzi o to, zmiana, czyli uwalnianie tych tematów, zmiana swojej częstotliwości poprzez uwalnianie tych jakichś schematów, jakichś programów, jakichś przekonań, które mamy na swój temat, na temat związków, jakichś traum z dzieciństwa, które właśnie, czekałam na mamę, jak miałam 5 lat i to mogło być, wiecie, no dawno temu i to się często wydaje, że jest nieadekwatne, że co to ma jedno do drugiego, ale ma, bo emocjonalnie tak jakby jesteś dalej. Tu jest, wiecie, wtedy jakby się zakotwiczyło tutaj coś w tamtej historii. Twoje emocje się zatrzymały w tamtej historii. I stoisz po prostu, cząstka ciebie po prostu tam została. I nie możesz ruszyć do przodu, ty jako cały ten balon, bo jakiś kawałeczek jeszcze tam cię trzyma. To jest to, co jedno z drugim ma wspólnego. To jest to, dlaczego powinniśmy właśnie patrzeć na siebie zawsze. Dlaczego akurat w takiej sytuacji jestem. Dlaczego tak bardzo chcę być z kimś, a nie jestem. Dlaczego tak bardzo za kimś tęsknię. Dlaczego tak bardzo się boję z kimś być, albo tak bardzo się boję, że ktoś mnie zostawi. To jest wszystko od nas samych. To nigdy nie chodzi o tą drugą osobę. O nas samych zawsze. I tylko w ten sposób możemy tak naprawdę sięgnąć po to, na czym tak bardzo nam zależy. Nie patrząc na to, kiedy ta osoba w końcu do mnie przyjdzie. Nie czekając, aż to on się zmieni. Nie czekając, aż w jego życiu czy w jej życiu coś się zmieni. Tylko patrząc, co mi to mówi o mnie samej, o mnie samym. Z czym ja tutaj mogę popracować. I też podkreślam w poprzednich filmikach tak samo. Nie chodzi o to, żeby teraz siebie obwiniać za to, że o tyle lat nic nie zrobiłam, tyle czasu zmarnowałam. Obwinianie siebie, ani tej mamy, ani tego partnera, ani nikogo innego losu, Boga, nie wiem, kogo tam chcecie obwiniać. No, możecie obwiniać kogo chcecie, jak długo chcecie. Możecie 60, 80 lat. Ale no, są osoby, które tak siedziały i obwiniały do tej pory po prostu. Nie wybaczę komuś tam czegoś tam sprzed 50 lat.
Dalej siedzą, oni tak naprawdę są dalej zakotwiczeni w tamtej historii. Tak? Dlatego praca taka ze sobą. Co mi to mówi o mnie? Co ja mogę ze sobą tutaj zrobić? Nie obwiniać, tylko nie siebie obwiniać, nie kogoś obwiniać, tylko przytulić w sobie to, co się tutaj we mnie dzieje, tak? Uwolnić te emocje, które się pojawiają, przyjrzeć się temu, posiedzieć z tym, popatrzeć na to. To czasami, wiecie, czasami to zajmie 5 minut, czasami pół godziny. Są tematy, z którymi ja przez kilka miesięcy chodziłam, bo były <laughs> porządne, mocne i no, dużo czasu i dużo refleksji, dużo takiej odwagi, dużo też cierpliwości do siebie samej, czy po prostu do tego procesu, takiego szacunku do siebie i do procesu to ode mnie wymagało. Ale to jak to puści, jak na to sobie pozwolimy, jak to puści, to naprawdę idziemy do góry. To wtedy się zmienia. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. <laughs> Naprawdę. Więc do tego Was dzisiaj zapraszam. Nie chodzi, podkreślam, nie chodzi o to, że masz rezygnować ze swoich marzeń, absolutnie nie. Wręcz przeciwnie, nawet możesz wyolbrzymić sobie te marzenia, jeszcze dziesięciokrotnić, jeżeli tak się mówi, <laughs> bo to nie chodzi o to, że masz rezygnować z czegokolwiek. To chodzi o to, żeby po prostu popatrzeć w siebie, za siebie, trochę w przeszłość, czy na właśnie te swoje przekonania i zobaczyć, co mnie tutaj jeszcze trzyma, dlaczego mi tak ciężko do tych moich marzeń dojść, dlaczego mi tak ciężko osiągnąć to, na czym mi tak bardzo zależy, co mnie tam jeszcze trzyma, co jest tą moją kotwicą. Jeżeli jesteście zainteresowani sesją indywidualną, chcielibyście razem ze mną popatrzeć na swój temat, zobaczyć, co Was tam jeszcze trzyma, zapraszam, w opisie poniżej znajdziecie link na mojej stronie, możecie się ze mną skontaktować, umówić na sesję. No i tyle. Wszystkiego dobrego dla Was, dużo odwagi, dużo cierpliwości, powodzenia i pozdrawiam serdecznie.